Cześć! Jeśli oglądasz moje filmy na temat techniki spawania elektrodą otuloną, na pewno dało się zauważyć w trakcie demonstracji, że w momencie, gdy przerywam spawanie, wypinam elektrodę z uchwytu. Jest to oczywiście związane z bezpieczeństwem i higieną pracy, nawet jeśli mamy stanowisko przygotowane do pracy w ten sposób, że jesteśmy w stanie tam gdzieś powiesić tą elektrodę wpiętą w uchwycie, tak, w trakcie na przykład jakiejś przerwy, czy przemieszczania się, czy jakiegoś montażu. Otóż proponuję skorzystać z mojej porady, dzięki czemu wyrabiamy jakieś pozytywne nawyki, dzięki którym w przyszłości na przykład możemy uniknąć jakiegoś wypadku, tak? Następna kwestia, którą chciałem poruszyć w trakcie tego krótkiego filmiku, to fakt taki, że kiedyś zaproponowałem w ogóle w trakcie mojego jednego z filmów, że dzięki tej technice chwytania uchwytu, w trakcie której przed chwytem uchwytu, tak, owijamy przewodem spawalniczym przedramię, dzięki czemu, jak się wyraziłem, jest nam łatwiej manewrować elektrodą, dzięki czemu oczywiście wykonamy wyższej jakości spoinę. Otóż przyznam szczerze, w tej sytuacji, w chwili obecnej był to mój jakiś negatywny nawyk, tak, coś negatywnego, co w trakcie wykonywania tego zawodu we mnie głęboko utkwiło. Dziś wiem, że to jest raczej nie najlepszy pomysł, aby w ten sposób postępować, chociaż sam chwyt tego uchwytu i owinięcie przewodem spawalniczym przedramienia nie ma jakiegoś strasznego, negatywnego efektu w postaci na przykład zagrożenia dla naszego życia. W sytuacjach awaryjnych, na przykład gdy musimy się nagle, nie wiem, ewakuować z jakiegoś miejsca, może dojść do jakiejś sytuacji, że nie wiem, się zablokujemy, ale jeszcze jest jedna bardzo ważna kwestia, gdy pracujemy w warunkach jakichś niezgodnych z bezpieczeństwem i higieną pracy i na pewno wielu z moich kolegów spawaczy w ten sposób pracuje, spawając elektrodą otuloną, na przykład w deszcz, tak, gdy spawamy na mokrych materiałach, gdy jesteśmy umoczeni przez, przez przewód spawalniczy, z, przez uchwyt spawalniczy z elektrody, przez rękawice i tak dalej, i przez ten przewód do, mo, mogą się dostawać w kierunku naszego ciała jakieś śladowe ilości prądu elektrycznego, który przy, działając przez dłuższy czas może wpłynąć negatywnie na nasze zdrowie. Bezpośredniego zagrożenia dla życia raczej nie ma, chyba że nasze urządzenie wraz z uchwytem spawalniczym jest niesprawne. No i to tyle, jeśli chodzi o mój krótki dzisiejszy filmik. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!